Siemanko. Coś się zmieniło od czasu, jak pan tu pracował?
Co się miało zmienić? Dużo.
Dużo?
Dużo, dużo. Tam był piasek.
A. Ale fajnie tak wrócić, nie? Na takie po czasie. Powspominać.
Tej trybuny nie było. Tego budynku to była farma chyba.
<laughs> Wspominacie grę na tym stadionie?
No ja grałem jeszcze za czasów Garbarni tutaj. To jest 4 lata temu, no nie?
Miałeś okazję? O. Co, tak samo to wygląda?
No nic się nie zmieniło, tylko to się zmieniło, że grałem w pierwszej lidze, no nie?
No. <laughs> I ty grasz w pierwszej lidze.
Ja też grałem, no.
<laughs>
Nie wiem, grałem tu z 10 minut, zremisowaliśmy.
O.
Także dobrze, dobrze.
<laughs> Robota. No.
Panowie, już nie zielone, już nie zielone, zaczynamy.
Dużo od siebie wymagać i cieszyć się z tym, że mamy taką okazję. Mamy taką okazję, mamy wielką szansę. Trzeba iść po swoje, po prostu po swoje. Za każdym razem, w każdej minucie i od tego pierwszego meczu. Niezależnie gdzie gramy, na jakim boisku, w jakiej szatni. Wychodzimy, adaptacja, swoje do domu, 3 punkty, kolejne i tak dalej, i tak dalej.
We need to be ready, okay guys? To wygra mecz!
Czekaj, wyczekaj, wyczekaj, będzie wstrzymywał.
2-1 Stal Rzeszów. A ja zapytam Państwa, jeśli na głośną odpowiedź, kto dziś wygrał? Jeszcze pozostać chwilę po meczu, aby móc osobiście podziękować naszej drużynie za to zwycięstwo, aby móc życzyć powodzenia już w kolejnym spotkaniu.